Szukałam sobie miejsca, żeby sobie gdzieś rozłożyć kocyk, ale znalazłam sobie to fajne drzewko i fajnie się mi tutaj siedzi. <laughs> Mogę sobie pomachać nóżką i stworzyć taki monolog odnośnie tego, jaki jest sens życia, czy życie w ogóle ma sens. Oczywiście istnieje wiele koncepcji na temat tego, jaki jest sens życia. Mówi się na przykład o tak zwanej karmie, że my tutaj przychodzimy po to, żeby odbyć jakąś lekcję lub naprawić to, czego nie udało nam się naprawić w poprzednim życiu, co zepsuliśmy w poprzednim życiu, albo spełnić jakiś kontrakt, który zawarliśmy w innych wymiarach. I inne podobne koncepcje skupiają się na tym, że my tutaj przychodzimy się uczyć, doskonalić się, my tutaj mamy się rozszerzać jakoś, że mamy wzrastać, tak? I stąd powiedzmy też ta nasza chęć wzrastania do najwyższego ja, doskonalenia się. Niektórzy uważają, że my musimy coś tutaj odpokutować. Wracamy tutaj tak długo, aż właśnie odrobimy jakieś zadanie, jakąś lekcję, że jakby wzrośniemy duchowo i niby w następnym wcieleniu my już będziemy na innym poziomie duchowym, tak? Jakby troszkę się nie bierze pod uwagę tego, że przecież my zapominamy, tak? W tej teorii o reinkarnacji my zapominamy o tym, kim byliśmy, więc się tak zastanawiam, jaki jest sens tych nauk, tego uczenia się w kółko, bo jeżeli ja na przykład idę do szkoły i kończę pierwszą klasę, miałabym <laughs> zaczynać drugą klasę, a nie pamiętałabym tego wszystkiego, czego uczyłam się w pierwszej klasie, no to jaki byłby sens bycia w drugiej klasie? Więc ta nauka z mojego punktu widzenia jest taka mało efektywna, bo raczej uczymy się nadpisując pewne rzeczy na to, czego już się nauczyliśmy poprzednio. I pytanie odnośnie tej nauki jest takie, czego ta dusza miałaby się nauczyć, czego Stwórca miałby się nauczyć, skoro on teoretycznie już wszystko wie, tak? Jest całym wszystkim potencjałem, wszelkimi myślami, wszelkim stworzeniem i tak dalej. Jeżeli zakładamy, że jest taki wszechwiedzący. I ja w swoim życiu i w badaniach nad męską, żeńską energią, w tych wszystkich swoich, nie wiem, medytacjach, podróżach i tak dalej, doszłam do wniosku, że życie nie ma sensu. Życie dla duszy jest po prostu zabawą. To jest gra, to jest przyjemność, to jest eksperyment, to jest sprawdzanie. Dusza sobie zakłada jakiś plan, czy zakłada jakieś, że w danym ciele będzie spełniała jakieś przeznaczenie i sobie powiedzmy, że sprawdza, jakby to było. I jest wiele takich koncepcji, że ta dusza w tej grze jest tak zachłyśnięta tą grą, właśnie jak dziecko, które gra w grę i cały inny świat przestaje dla niej istnieć, że dusza się wciągnęła w tą grę i uzależniła się od niej, jej się to jakby tam spodobało, tak? Tak strasznie te życie fizyczne i sprawdzanie tych wielu możliwości najróżniejszych, że Przestała zwracać uwagę na to, że po pierwsze my tutaj kręcimy się w kółko, po drugie my tutaj cierpimy, tak? Jest bardzo dużo zła i cierpienia, chociaż jest oczywiście też dużo piękna i dobra, ale jakby dusza, nie odczuwając tego bólu, przestała się tym przejmować. Nie dochodzi do niej ta informacja, że tutaj dzieje się coś nie tak, że jest za dużo tego wszystkiego, tego właśnie ten eksperyment idzie nie w tą stronę. Więc mamy tą duszę naszą, która się nami bawi, tylko tutaj pojawia się coś takiego, że bardzo często my właśnie rozróżniamy duszę od nas, że dusza to jest coś innego niż my. Natomiast my musimy żyć w przekonaniu, oczywiście nic nie musimy, tak? <laughs> Skoro życie nie ma sensu, to co my tu musimy? Nic nie musimy. Ale powinniśmy żyć w przekonaniu o tym, że dusza jest nami. To nie jest tak, że my jesteśmy jakimiś osobnymi tworami, tak? Tylko że my jesteśmy tą duszą, to nasze najwyższe ja jest tą duszą, to ono taką ścieżkę sobie wybrało i ono się tutaj bawi. I ta nasza dusza wymyśliła sobie dla nas jakieś przeznaczenie, bo ona powiedzmy jest jakąś częścią Stwórcy o danych właściwościach, wciela się w nasze ciało i na przykład nadaje nam różne talenty, umiejętności, jakieś ścieżki, różnymi ścieżkami nas prowadzi, żebyśmy na przykład taką, a nie inną rolę w tym życiu zdobyli, czy żebyśmy w tą rolę weszli i nas zmusza do tego różnymi rzeczami, tak jak na przykład ja zostałam zmuszona do tego, naprowadzona do tego, żeby właśnie z Wami tutaj rozmawiać i mówić o życiu i o duchowości. I tak wielu ludzi też może Wam poświadczyć, że były w ich życiu takie wydarzenia, które po prostu sprawiły, że oni nie mieli innego wyboru, jak tylko <laughs> zacząć spełniać to, czego dusza od nich żąda. I tak samo ja też w jakimś sensie nie miałam wyboru. To znaczy miałam wybór, ale gdybym nie szła ścieżką mojej duszy, wtedy ona by cały czas coraz więcej mi przeszkód stawiała pod nogi i moje życie byłoby o wiele bardziej wypełnione cierpieniem. Po prostu życie zgodnie z najwyższym ja jest mniej bolesne. No i pytanie, czy my mamy w takim razie jakąś wolną wolę w tej kwestii. I tu pojawia się to, że my i dusza to jedno, więc nie możemy powiedzieć, że my nie mamy wolnej woli. Nasze ego w pewnym sensie nie ma wolnej woli, że jest ograniczone czy też prowadzone przez duszę. Jeżeli to ego, nasza fałszywa świadomość, czy ta negatywne nasze ego będzie stawiało opór, to dusza będzie cały czas dążyła do tego, żeby spełnić swój plan i będzie wysyłała kolejne różne rzeczy, które to ego będą łamać, żeby zostało spełnione To, czego pragnie dusza i jakby nasze przeznaczenie. Ciekawość duszy utrzymuje ten świat, w którym jesteśmy. Ja wiem, że ta dusza już pewnie inkarnowała tyle razy, że już mogłaby sobie zaspokoić tą ciekawość, <laughs> prawda? Bo ile razy można doświadczać tego życia fizycznego. Ale jak widzicie, życie fizyczne jest interesujące <laughs> dla duszy, jest bardzo ciekawe i ona sobie wymyśla różne, różne scenariusze i różne przeznaczenia dla nas. I teraz jak my jesteśmy już sobie w tych naszych ciałach, mamy te umysły i mamy to nasze ego, to jaki powinien być sens naszego życia? Ja uważam, że sami sobie nadajemy sens życia. Po prostu sami sobie nadajemy sens życia, dochodząc do tego, czego pragnie nasza dusza, czego my pragniemy jako dusze. Jeżeli naszym rdzeniem duszy jest, nie wiem, mężczyzna męskiej energii, którego przeznaczeniem jest działalność społeczna, czy świadczenie jakiegoś wolontariatu, pomaganie ludziom, nie wiem, niepełnosprawnym, czy jakiekolwiek inne formy organizowania społeczności, to po prostu jest to i to, czego pragnie dusza, i to, czego ten mężczyzna będzie pragnął, co będzie sprawiało mu największą przyjemność i satysfakcję. Na przykład ja wiem, że największą przyjemność, satysfakcję sprawia mi właśnie, nie wiem, malowanie, pisanie, czytanie, zgłębianie tej całej duchowości, rozmawianie, czy mówienie do Was, pisanie z Wami, zgłębianie tych tajemnic życia, natura, to jest moja pasja i tak dalej. Więc to mi sprawia ogromną przyjemność i to jest jednocześnie moim przeznaczeniem. W takim sensie, że ja zostałam do tego predysponowana. Więc nie możemy tak całkowicie oddzielać tego, że to jest jakaś, oczywiście, żeby dojść do tego momentu, w którym ja jestem, no to <laughs> musiałam też sporo wycierpieć, tak? Bo jakby moje ego, rany, różne rzeczy mnie blokowały przed tym, żeby robić to, co kocham. Nie wiem, zasłaniałam się różnymi rzeczami, typu tym, że na przykład nie mam czasu, albo że to jest głupie, albo że ludzie to i tamto zrobią i tak dalej. Dusza takich rzeczy nie uznaje, <laughs> nie boi się, nie czuje bólu ani strachu przed tym, żeby spełniać swoje przeznaczenie, żeby być tym, kim jest i żeby się wyrażać w świecie fizycznym. Ten ból i strach odczuwa nasze ego. Być może naszym zadaniem jest też wysłanie jakiejś wiadomości do samej duszy, nie? W stylu, że kurczę, słuchaj, no fajnie się tutaj żyje i tak dalej, nie? <laughs> Ale coś z tym eksperymentem się dzieje nie tak. No za dużo tu jest tego cierpienia i tyle lat i tak dalej, no mogłabyś się ogarnąć, nie? Dusza, mam takie wrażenie, właśnie jest mocno w żeńskiej energii, że ona właśnie pragnie jakby zaspokajać swoją ciekawość, swoje pragnienia, przyjemności i tak dalej. Może taki właśnie jest sens tego życia, że powinniśmy jej nauczyć tego, że jest coś takiego też jak męska energia, jak odpowiedzialność, jak to, że to nie jest taka do końca zabawa, że to, że ona tego nie czuje, to nie znaczy, że to jest całkowicie jakby nierealne, nie wpływa na cały wszechświat i tak dalej, że to nie jest zabawa, że ta zabawa jest też bardzo trudna dla nas. I być może to jest nasze zadanie, żeby doprowadzić do unii tych dwóch energii, żebyśmy mieli zrównoważoną żeńską i męską energię w taki sposób, że oczywiście możemy się kierować przyjemnościami i zabawą, i lekkością, i rozbawieniem, i frywolnością, ale z drugiej strony powinniśmy też być odpowiedzialni za życie, powinniśmy być odpowiedzialni za to, co tworzymy, za to, że świat fizyczny wygląda tak, a nie inaczej, za to, że ten nasz rozwój duchowy nie idzie do końca tak, jakbyśmy chcieli, tak? Bo powiedzmy, że jest dużo ludzi, którzy utknęli gdzieś w tych niskich poziomach świadomości i to jakby nie idzie wyżej, tak? Albo że to się kręci w kółko. Może to jest właśnie nasze zadanie, czy nasz sens życia. Nie wiem tego. Wiem na pewno, że my musimy sobie nadać sens życia po to, żebyśmy byli bardziej szczęśliwi i spełnieni, żeby to życie było lżejsze, nie takie ciężkie, pełne właśnie jakiegoś cierpienia, czy czekania, niezadowolenia i tak dalej. Kiedy mamy sens życia, który jest w linii, jest pokryty z tym, jakie jest nasze przeznaczenie, z tym, czego pragnie nasza dusza, wtedy jakby nam się żyje lżej i jesteśmy bardziej zadowoleni. Nasze życie robi się ciekawe, mamy poczucie w sobie głębokie, że nasze życie właśnie ma sens. I wiecie, ja sobie wybrałam taki sens życia, jaki mam, <laughs> czyli właśnie rozwój duchowy, promowanie tego rozwoju, promowanie równowagi w życiu i nie wiem, opiekowanie się, wspieranie ludzi, którzy są młodsi ode mnie, słabsi, którzy mają mniejsze doświadczenie, pokazywanie im nowych ścieżek, pokazywanie im, że życie może być lekkie, może być fajne, mimo tego wszystkiego, co się dzieje dookoła nas. Dzięki temu mogę się łączyć z moją duszą i być może ona też ma jakiś dla nas inny jeszcze plan, którego my nie jesteśmy w stanie ogarnąć <laughs> naszymi umysłami, bo jesteśmy tutaj, może ona wie więcej od nas i gdzieś nas ta ścieżka prowadzi, także możemy się jej poddać i to poddanie się temu, do czego ona nas zmusza, sprawia, że nie jesteśmy tacy zatwardziali i nie próbujemy forsować różnych rzeczy i przez to mamy po prostu życie jest lżejsze. No i ma ten sens, tak? Życie nie ma sensu i ma sens. My sobie nadajemy ten sens, wtedy nam się żyje lżej i możemy sobie chodzić po lesie, gadać do telefonu, czy też do mikrofonu, rozmawiać z innymi ludźmi, zgłębiać tajemnice życia, tajemnice naszego istnienia <laughs> i po prostu patrzeć, obserwować, jak to życie się toczy dalej, jakie nowe wyzwania nasza dusza dla nas wyznaczyła. Uważam, że w jakimś sensie dusza również może zmieniać zdania co do tego, czego ona chce tutaj doświadczać. Ma jakiś ogólny plan, tak? I powiedzmy, że już te predyspozycje dane, ale wydaje mi się, że ona może też nasze możliwości cały czas poszerzać. I na przykład jeżeli ja tutaj sobie teraz siedzę i opowiadam o takiej duchowości, czy robię jakieś takie, a nie inne rzeczy, ona za jakiś czas może mi wysłać kolejne jakieś wyzwanie na drodze, tak? I powie mi, słuchaj dziewczyno, teraz będziesz mówiła i rozwijała się w tym kierunku. Życie jest płynne, sens życia też może być płynny, może się zmieniać, może być inny w zależności od naszego poziomu świadomości, od naszego poziomu połączenia z naszym najwyższym ja i z duszą.